Hej, cześć, witam się z wami i z Dead Space'em. To już kolejna część, dziewiąta bodajże. Może i nie gram za dobrze, ale za to nie przechodzę gry szybko. Myślałem, że już jestem powyżej trzydziestu procent, a tu pach, dwadzieścia cztery. Po tej traumie z Dead Space'a dwa, kiedy musi-, musiałem od nowa przechodzić połowy gry, to mi cały czas, cały czas w głowie, że mi się save'y mogą skasować, nie? Cały czas mam takie wrażenie, że mnie cofnęło. Chyba dlatego, że faktycznie mnie cofnęło. No tu jest coś nie tak z tymi save'ami. Co trzeba przechodzić każdą grę.
Buckle, I think I found one of those flight recorders.
Great. There should be more floating around the Roanoke.
Okay, I'll see what I can turn up.
To by nie było takie irytujące, gdybym grał więcej, a jako że gram i tak tylko trochę, a tu patrzysz i za każdym razem cofa cię o jakieś tam kilka minut. Zresztą będzie można sobie porównać, nie? Gdzie wtedy kończyłem, a gdzie teraz jestem.
All right, Ellie. I think I have enough flight recorders to reconstruct a safe route to the planet.
Great.
I też jakimś dziwnym trafem, nie wiem czy to zbieg okoliczności, czy faktycznie w takim momencie mnie cofa.
I caught a to a navigation module and then plugged it in the shuttle. Just need to find a bench.
Dziwnym trafem wracam do gry i nie mam amunicji. Coś mi się grubo wydaje, że ten Dead Space jest zepsuty.
Staram się w tej przestrzeni kosmicznej już nawet nie strzelać w te potwory, bo co mi to da? Tak. Tak, ewidentnie się cofnęliśmy. A ja już to przechodziłem, już tutaj byłem. Lost. Lost i Last. Dobrze, coś mamy zrobić w benchu chyba. Flying Recorder. Zrobione.
Think that does?
To mi jakoś tam nie robi specjalnie, bo nie chcę do broni nic wszczepiać na razie.
Thank God. Now let's plot a course for the nearest shipping lane and get the hell out of here.
No, Robert. We're going to the planet.
Ellie, I know that's how this all started, but we are in way over our heads. We can't take on a whole planet full of those goddamn things.
Dobra, cofamy się do tej pierwszej komnaty.
If not us, then who? EarthGov is gone. Robert, we're the only ones left who can do this, and you know it.
Jakieś głosy w tle chyba każą nam wyjść.
Ellie, you have to admit it sounds crazy. I mean, how do we know there's really a solution down there?
Because you told me in the Admiral's quarters, you said, turn it off. And that's exactly what we're going to do.
Damn straight. Captain, we can't.
Dobrze kombinuję? Ta.
I don't need your mutiny on top of all this. If I say we're not going, we're not going.
No, Ellie's right. There's a shot here and we're gonna take it. Now, you can come with us or you can try to stop us, but remember, around here, we're worse dead than alive. Ellie, get the shuttle prepped. I'm on my way.
Transfer down.
All right.
Że zakończony i że powodzenie.
Navigation module installed.
Wait, I'm not getting any. Ah, there it goes.
And just in time. Looks like our flight window's approaching.
Good. I'm coming aboard.
Well, I'm glad to see you too. What's that look for? This is going to work, right?
Our window's coming up. We go now or not at all. Hey, what's up with the oxygen injectors? How come they're not locked down?
I tried, but the threads are rusty.
Let me see what I can do. If one of those pops loose, the cabin fire is gonna burn us up before the atmosphere does. Do me a favor. Find the pressure reading on the main console and let me know when I have a solid seal.
That's done something. I saw the needle jump. There we go. Pressure is rising, and it's steady.
Co dalej?
Ready when you are.
Pokazywało mi tam do tyłu, ale chyba jak pójdę tu, to wyprzedzę ten znacznik. No bo ma takie swoje opóźnienia.
This is suicide. Those mines will rip this ship apart.
It'll hold. Okay, everyone.
A, czyli to samobójstwo, co teraz robię.
Let's see if I can
Dobra.
Sensors online. I'm seeing mines at two thousand meters.
Targeting computer spinning up. Okay, Isaac, you have the controls.
Projecting optimal route now. Try to keep it on course and shoot anything that gets in the way.
Thrusters, one quarter forward.
The mines have a lock on our heat signature. Here they come.
O kurde. Nie wiem, czy w dobrą stronę kombinuję. Za dużo ich. Stanowczo za dużo.
Ten seconds to entry. Eight, seven,
Just hold it on course! If we hit it at the wrong
I got it! Here's where the fun begins.
three, two, one.
The plates are shaking loose.
Everybody strap in! This is gonna be rough!
No nie mów, że ja ich wszystkich zabiłem teraz.
All the way in the red.
We're coming in too hot. Give me a course correction.
We can't correct now. We'll miss our window.
This angle, we won't reach the window.
Ten Isaac taki... Jak to się nam mówi?
Shaking apart.
Pomowiator. Naukowiec, inżynier, zabójca potworów. O kurczę. A dodatkowo petarda prowadzi jakieś rakiety. Kosmiczne w dodatku. No, typ nie do zastąpienia. Mówi się, że nie ma ludzi nie do zastąpienia, ale nasz Isaac ewidentnie...
That's it. The engines are back online. Shit! Isaac, take the helm. I'll take them.
I can't see anything! What's our altitude?
Nie wiem, co robię i nie wiem, gdzie jestem.
I can't read it.
Bo przecież tu nie da się ominąć tych niektórych przeszkód. Wszystkie silniki uszkodzone. Is that?
A, i my teraz polecieliśmy na tą lodową planetę, gdzie były te zombie z początku, to co się działo czterysta lat wstecz. Nie wiem, czy dobrze kombinuję, ale tak mi się wydaje. Gdzie mamy iść? Szukamy reszty załogi.
The fires. They'll be warm. Use the fires. Stay near the fires. Ellie, no.
Prędko musimy podejść do tego ognia, bo zaraz zamarzniemy całkiem. Ogień podszedł do nas.
Ellie! Ellie, are you there?
Teraz zamraźniemy, jak tak dalej pójdzie. Ojojku.
Isaac, if you find this... God, I Ellie, come on! We're freezing to death out here! I'm coming! We're on our way to find some shelter. But I'm gonna leave you this trail of flares.
The man's dead, Ellie. Let's go.
Isaac.
A i tu się zamknęło tak samo, ta? Dobra, kumam. Zadania żadnego nie mamy, ale są race.
Ellie. Ellie!
You're listening to Aloha Station, broadcasting to all the troops out there wherever you are. Remember, boys, the colonies are counting on you. You're listening to Aloha Station, broadcasting to all the troops out there.
To nie Eli.
Remember,
Dobra, w tym domu kończymy nasz odcinek dziewiąty. Żegnam się z wami. Cześć.